Kuba Wojtaszczyk plastycznie i trafnie maluje pustkę, bezsilność i piekło hipsterstwa. To ciekawa i aktualna literatura, polecam. Jakub Żulczyk. Tak napisał Jakub Żulczyk na okładce. No i samo to zdanie, o czym akurat burzliwie dyskutowaliśmy wczoraj, ale teraz przy, będziemy trochę grzeczniejsi wobec Państwa, już prowokuje sporo pytań. Bezsilność i piekło hipsterstwa. Słowo hipster robi karierę może też od dwóch lat, to będzie jakoś tak. Ma w zasadzie w takim tak zwanym uzusie, czy też potocznym myśleniu, ma dość negatywne znaczenie. Hipster to jest ktoś, kto się lansuje, kto ładnie wygląda, ale niekoniecznie dużo ma w głowie. No tak, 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 tak to słowo w tę stronę zboczyło, ale wczoraj też rozmawialiśmy o tym, że hipster może być inny.
Oczywiście, że może. Znaczy, ja odbieram to słowo, czy to określenie zupełnie inaczej. Dla mnie to są osoby y, młode, inteligentne, na pewno czytające, na pewno uczestniczące w kulturze szeroko rozumianej, dobrze ubrane, y, jakby modne zdecydowanie, jakby otaczające się takimi sprzętami, lubiące lifestyle y, i y, no i to jakby pewnie zmierzasz do tego, że można to jakby rozumieć to słowo też jakby, jakby taki, jakby to jest prekariusz trochę, jakby, nie? Tylko że, jakby, że prekariusz jest bardzo głębokim stwierdzeniem i, i hipster też jest bardzo głębokim, jakby do, do słowa hipster, do, do worka hipster wrzuca się wiele określeń, tak samo jakby można wrzucić wiele rzeczy do, pre, do prekariatu. Jakby w pewnym momencie, jeżeli weźmiemy tych młodych, fajnych ludzi, inteligentnych, których ja tak, znaczy to jest moja definicja, no to pewnie to też są prekariusze i to się łączy ze sobą. Ja, ja tak to rozumiem. Dlatego zakładam, że Jakub Żulczyk też tak to zrozumiał i dlatego tak napisał. Że no nie napisał prekariusze, tak? Nie napisał, że piekło prekariuszy, tylko piekło hipsterów.
Twoi bohaterowie w związku z tym, jak mniemam, są hipsterami. Można tak powiedzieć. No, tak, no bo skoro opisujesz piekło hipsterstwa, to e, przynajmniej jeden z nich musi być e, hipsterem, albo może być, albo kilku.
No kilku, no.
No i właśnie do czego zmierzam, chciałabym, żebyś, e, żebyśmy może e, trochę ty, trochę ja opowiedzieli, o czym jest ta książka w takiej, e, jeśli chodzi o, o fabułę, bo właśnie dużo określeń się pojawia takich mocnych, a, a powiedzmy może o samej fabule.
Książka jest o... Na poziomie ogólnym jest o młodych ludziach, którzy orientują się w pewnym momencie swojego życia, że studia i e, współczesny rynek e, nic nie mogą im zagwarantować. E, skupiam się na humanistach, I ci humaniści po A S P, znaczy po U A P-ie, czy po polonistyce, kulturoznawstwie i tak dalej, chcą iść na barykady. Takie typowo polskie barykady, jakie znamy z historii. I chcą wzniecić rewoltę, która, która odmieni ich los. Chcą jakby zwrócić na siebie uwagę. Ale mamy też bohaterów tej książki, znaczy głównych bohaterów. I to już nie jest taka prosta definicja, no bo jest Witold Szpak, który zdecydowanie prekariuszem nie jest, nie jest też hipsterem, jest gdzieś pomiędzy. No on myśli, że jest porzuconym w polskim zbożu w latach osiemdziesiątych, osiemdziesiątych dziedzicem brytyjskiej rodziny królewskiej, czyli jest trzecim synem Diany i Charlesa. I to jest główny bohater, który jest zubożałym polskim lordem i wynajmuje, wynajmuje pokoje w swojej, swoim mieszkaniu poznańskim trójce bohaterów. Jest Weronika Krzepińska, która jest doktorantką polonistyki. To jest taki prekariat przez duże P. Hipsterka może nie za bardzo, ale pewnie jakieś tam konotacje można odnaleźć, jak hipsterski plecaczek. No i Weronika jest bardzo skupiona na swojej pracy doktoranckiej. Pisze, pisze tę pracę, no i chce wykładać na uczelni, odnajduje się w tym, ma, ma certyfikaty po konferencjach zawieszone na ścianach. No ale w pewnym momencie, w wakacje, no właśnie orientuje się, że jakby z tego nic nie będzie, że i tak spotka się ze ścianą i po, po tym doktoracie będzie musiała opuścić mury uczelni, co jest dla niej niewyobrażalne. No i jeszcze jest dwójka chłopaków, którzy prowadzą hipsterską kwiaciarnię, Adam i Ewan. Adam jest właścicielem kwiaciarni, którą dostał od rodziców, a Ewan jest brytyjskim, półbrytyjskim rzeźbiarzem, który przy, przybył do, do, do Poznania, do Poznania przybył, żeby uczyć się rzeźby na U A P-ie. No i przez to, że Ewan tak bardzo się zakochał w Adamie, a Adam jest postacią powiedzmy zaborczą, no to Ewan przestaje rzeźbić na rzecz pracy w, w wspomnianej księgarni. Kawiarni, kwiaciarni. A co powiedziałem? Księgarni, no.
Zatrudnimy prekariat chętnie. <laughs> Nie ma problemu. E, dobra, powiedziałeś, że oni chcą wzniecić rewolucję. To jest pierwsze słowo, do którego się przyczepiam, e, bo ja nie wiem, czy oni chcą. Oni chcą, y, odbywają się pikniki na ulicach Poznania, które są organizowane przez aktywistów miejskich, mm, rozkładanie dywanów, piknikowanie przed Alma Mater Collegium Maius.
Żeby wszystko, żeby zwrócić uwagę miasta, włodarzy miasta na to, że, że nie ma pracy, nie ma, nie ma, nie ma zarobków, nie ma ubezpieczeń, są umowy śmieciowe i tak dalej. I to jest wszystko bardzo miłe i fajne i sprawia wrażenie odbywającego się troszeczkę dla zabawy, trochę, trochę z przypadku. I ty mówisz, że oni chcą wzniecić rewolucję. Okazuje się, że przynajmniej mam takie wrażenie, że, że po prostu tak wychodzi, że ktoś podnosi kamień w pewnym momencie i zaczyna wszystko zmierzać do katastrofy, więc mam wrażenie, że, że to są ludzie, którzy nie bardzo wiedzą, czego sami chcą.
Na pewno pierwsza, pierwszy ten piknik jest taki, że oni nie wiedzą, dopiero się um, dopiero gdzieś tam się zbierają, szukają takich wolontariuszy, żeby, czy chętnych, którzy pójdą z tą grupą przewodnią na te barykady. No i faktycznie oni mają jakiś pomysł na to, bardzo taki um, ledwo zakrojony, ledwo widoczny, taki bardzo, powiedziałbym, popkulturowy, że oni się naoglądali za dużo filmów, czy naczytali książek, komiksów i, i oni coś takiego chcą zrobić. Coś takiego, um, coś takiego przenieść na ulicę Poznania. Oczywiście to jest krzywe zwierciadło na maksa i no nie oszukujmy się, oni um, brakuje im takiego, znaczy oni mają dobre chęci, ale brakuje im przewodnika, który, który weźmie ich w garść i pokaże, co mają zrobić. I też takiego przewodnika szukają i, ten, i, i ci przewodnicy się bardzo zmieniają na, na, na kartach książki. No ale to jest ten pierwszy protest. Drugi protest, który jest na Szamarzewie, już jest bardziej zaawansowany i nawet jest zasłona dymna w postaci hipisów i, i różnych dziwnych ludzi. No, ale tam też się orientują, <laughs> że za bardzo im to nie wychodzi, ponieważ nie ma, nie wiem, czy mam, nie ma nikogo w uczelni, <laughs> przed którą protestują, więc y, postanawiają się przenieść dalej, gdzieś indziej. I wtedy już y, jakby ta frustracja sięga zenitu, y, no i zaczyna się taka rewolucja, y, no rewolucja, ale taka bardzo krwawa rewolucja. No cały czas to jest bardzo prześmiewcze i można odebrać y, tę książkę na jakimś poziomie, że się śmieję z tych biednych prekariuszy. Też jestem prekariuszem, pewnie połowa z was tutaj, y, ale, ale to nie jest prawda. Nie? To jest zwierciadło, krzywe zwierciadło, ale cały czas jest nasz, jesteśmy my w tym zwierciadle.
Jak ktoś ma ochotę na autograf, to zapraszamy, na rozmowę też zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.